Siema, witam wszystkich serdecznie, co tam, jak tam. Słuchajcie, przyszedł ten moment, w którym w końcu musiałem to zrobić, musiałem, także chyba bez zbędnego przedłużania. Chyba wam to po prostu pokażę, czekaliście na to prawie 400 dni, także po prostu lecimy. 3, 2, 1. Tada! <laughs> Myśleliście, że to będzie tak łatwe? <laughs> Myśleliście, że tak łatwo pokażę to? <laughs> Tak na serio to był żart, spokojnie. Zaraz wam pokażę prawdziwą twarz. Dobra. 3, 2, 1.
What is that? What the fuck is that?
Witam. Tego nikt się nie spodziewał. Dobra, chyba wypadałoby w coś zagrać. Najlepiej. Tylko w co? Zaraz coś wymyślę. Dobra. No to gramy w Minecrafta wtedy. Lecimy. Tylko muszę sobie okulary wyczyścić. Czekaj, jesteście gdzieś na Discordzie tam? Witam.
O, witam.
Na prem.
Jesteś na premce?
No?
Od kiedy ty masz konto premium?
No właśnie.
Pożyczyłem od kumpla, a co?
<laughs> Mój umysł już nie na dzisiejszy dzień. Spadł na ostatnie piętro.
No, nie cwaniakuj. No, ukradł mi bloki, co za...
Co za menda.
To za ham, chciał mnie podkopać.
No dobra, uratowałem się dublejontem.
Ażby mu matka zginęła w Simsach.
Uuu.
U, mocny.
Dobra, jeden spadł ci. Drugi jest na przedostatnim.
Jeden spadł.
Przedostatnim, okej.
Od razu ci powiem, że jeżeli tam pójdziesz, to nie będziesz miał bloczków, więc lepiej zakręć. Uj.
Fuck.
Zawiodłem się.
No jasne, że spadłem, bo jakiś chłop mi przed twarzą skacze, no. I mnie podciął jeszcze.
No, versus, nie zabieraj mi bloku.
Brak kultury.
Przepraszam, ale spoko, już spadam.
O kur...
No już ja też.
Już musiałem.
No, siema, loadek. No, versus.
No nie mam wpływu, że wy idziecie w moją stronę.
No.
Już miałem zaplanowane, że tam pójdę już...
Super.
O Jezu, double jumpa użyłem. Już miałem to zaplanowane, że tam pójdę jeszcze zanim mi powiedziałeś versus. Więc mi tutaj nie versusuj.
<laughs>
Ale ginę, ale ginę.
Nie.
Jednak nie zginąłem.
Chyba podkopałam jakiegoś.
Co za śmieci życiowe, ażeby mu matka w Simsach zdechła.
Nie rozśmieszaj mnie raczej.
Zobaczymy, jak loczek.
O Jezu, jaki pojedynek mistrzów! Marvin kontra Loczek.
O nie.
Wygrałem to, Polska górą.
Ja nie przewidziałam tego, że mi się double jumpy skończyły.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ten serwer jest do bani. Imo Hypixel jest zdecydowanie lepszy.
Pomyliło się.
Każdy jeszcze z nas żyje, czy nie?
O shit.
O, ja już nie żyję, super.
Nie musiałeś tego mówić. O nie, no i poszło.
Ja jestem na najwyższym piętrze jeszcze.
No i wszyscy w trójkę. Versus wygra.
Nie mów tak, bo jeszcze się okaże, że nie wygram.
<clears throat> Versus wygra, versus... Dobra. Czekaj, a gdzie jest ten chłop?
Ja jestem korona.
Jeszcze jeden?
Nic nie pokażę.
Gdzie jest ten chłop?
Znaczy, jak nie mamy mówić, żeby versus wygrał, no to versus przegraj, versus przegraj.
Na przedostatnim chłop jest. Znaczy na tym środkowym. Ale jedzie.
Aż się skupiłem, gdzie ja nigdy się nie skupiam.
Jeździ jak po swoje.
Przecież ja gram w TNT, a jeszcze czytam czat do tego, gdzie ja powinienem być. Co? Co? Laga dostałem!
No, widzimy właśnie. Ktoś skończył
Sprawdź se na stream. Sprawdź se na streamie.
specjalnie to zrobiłeś, żeby nie było, że się spociłeś. Żeby nie było widać.
Faktycznie dostał laga, potwierdzam.
To jest jakiś hit.
Nie, wiem, wiem, wiem.
No, widziałem to.
To jest hit, że przegrywam przez laga. Już drugi raz z rzędu przegrywam przez laga. Na Hypixelu nigdy nie mam lagów, pomimo tego, że serwer jest w Ameryce, nie?
Ej, sami zostaliśmy.
Dobra, pojedynek mistrzów.
Ty, double, ja nie mogę, ej, serio
A,
Dobra, Lodek.
zrobiłem double jumpa?
No to co, wielki pojedynek. Co jest?
aha.
Ej, co jest?
Co?
Co?
Marvin!
Co się stało?
<laughs> Nie wiem.
To Marvin jest tym
Ale <laughs>
What?
liderem grupy i on nacisnął nową grę. I nas przeteleportowało.
Ale to dlaczego było tak, że na przykład ja wygrałem, a nie ty?
ale to dlaczego się... No właśnie.
Przecież to zaliczył mi wygraną.
No właśnie. Versusik wygrał. To jakieś ty nieporozumienie, co ty gadasz do mnie?
Przykre. Ja
Trudno,
Będzie, będzie.
bym się solo.
spadłem, ale muszę to zobaczyć, nie? No tak, pokazuje mi versus pierwsze miejsce 3 minuty 10 sekund,
A was
Aha, to.
PL Pan Lodek 3 minuty 9 sekund, Gerard z Livi 3 minuty 5 sekund na trzecim miejscu.
No. No, czyli wszystko działa.
Wiecie co, ja wolę tego parkoura na tego, na TNT-anie.
No,
A właśnie versus kiedy będzie Dragon Race?
Można ogarnąć, tylko że obecnie nie mam hajsu na tego. Na kupno serwerka, nie?
jestem na trzecim.
Takim zielonym. Na trzecim dopiero?
Trzecim dopiero?
Ja dopiero zacząłem. To w ogóle z Versusikiem jestem chyba, czy nie?
A.
Ale ja nie mogę na tą drabinę wskoczyć. Ty, co jest?
Tam.
Ja już jestem na siódmym checkpoincie.
Na którym?
Na siódmym.
Ja dopiero na wełnach jestem. No i spadłem. No po co ja zrestartowałem?
Którędy tutaj?
Niepotrzebnie zrestartowałem poziom,
Ósmy checkpoint. Lecę jak po swoje.
Tam gdzie jest taka kostka upośledzona, to ja tego nie umiem.
Wiecie co, ja też nie znam tego parkoura dokładnie, gdzie, którędy mam iść.
No bo mnie laguje, na tym jednym nie mogę przejść.
A, tędy mam przejść, tak? O, dobra, chyba znalazłem.
Upośledzona.
O, dobra, udało się.
Łatwe jest. No mi sprint nie działa.
Kurde, nie gadaj, że tutaj jest ta.
Ja muszę ustawienie tego sprinta zmienić.
Dobra.
Nienawidzę 360, 180.
Fajnie.
Ale to nie jest to, możesz robić ją, możesz skoczyć do poprzedniego.
Ale to nie trzeba 180 walnąć.
No nie trzeba, ale czasem się przydaje.
Możesz...
Dobra, nice.
Nie mogę, nie mogę tego przeskoczyć, tego czarnego.
Ale nie mogę skoczyć nawet.
Jak?
Czekaj, pomogę Versusowi tam dostać
O, w
Mi też
się.
końcu.
pomóż, bo ja mam tutaj lagi, nie mogę nawet.
Dobra. Tego. Aha. O Jezu, jak to mam tam wskoczyć?
Dobra, już mi chyba lagi przyszły tym TNT.
Ogólnie, czy my możemy grać w Bed Warsy, ponieważ ja...
Zaraz, zaraz.
Ale ja chcę iść.
Muszę zdublować Versusa.
Na którym jesteś, Lodek?
Wiesz, Rodek, jeżeli ty wiesz już, jak to się przejść tego parkura, to ty się nie dziw, że mnie dublujesz, skoro ja w to przechodzę pierwszy raz. Bo zawsze mi się nudziło po prostu i stwierdziłem, że odpuszczam.
No kto tu blokuje? Te...
Jezus Maria, za każdym razem tak blisko. Kurde, no znowuż, no co jest?
A tu 180 będzie?
W końcu.
Tu nic nie działa w tych czasach. No wiem, wiem.
Przy żadnych slime'ach.
Jezus, serio?
O.
Ja dupia, nie zgadniecie, co się stało. Ja spadłem przez te.
Czy z lagi?
Nie przez lagi, tylko jak są te takie luki między tymi.
Nie.
Luki między szybami, nie? To ja przez to spadłem.
No.
O Boże. Ja nie gdzie wskakuję.
Dobra, siódmy checkpoint.
To bez sensu. Czemu ja to klikłem? Restartuję poziom, który przyszedłem. Jestem... Uff, Andrzej, nie denerwuj się. Ja nie wiem. Ja już mam 369.
Ja już mam 600.
Jest ósmy tego checkpoint.
Wyjdę.
Versus przejdziesz tą kostkę, to ja wychodzę.
Jaką kostkę?
Tam jest taka kostka, która jest mega łatwa, ale Loczek jej nie umie przejść.
Tą kostkę. No bo ja nie umiem.
No, przecież to powiedziałem.
Ty, Loczek, zobaczysz, co dopiero będzie na 9.
No ja umiem, dlatego no i wskoczył, nie, no ja idę.
Dziewiąty ja wiem, ona wie.
<laughs> Nie rozumiem, co tam jest ciężkiego.
No przecież <laughs> nie da wskoczyć.
No właśnie, nie?
Za pierwszym razem tam wskoczyłem.
Odciszę się, uwaga. Chłopcy gani.
Marvin, jesteś chujem jebanym i chujem ci matkę.
Co?
Jajco śmieciu!
Co?
Jajco kurwa, więcej nie przechodzę tego. Pierdziele, nie przechodzę więcej tego parkura, mam to w dupie.
Nie zmuszę.
Ale bardzo czy nie bardzo?
Nie!
To, żeś skoczył?
Możemy o tym nie rozmawiać?
Dobra. Zapraszam.
Nie, idźcie stąd! Nie zasłaniajcie mi.
Nie zasłaniam przecież.
Dobra, dziewiątka.
Ale tutaj drabiny są jeszcze łatwe. Potem jest trudniejsza.
Jeszcze trudniejsza niż to? Gówno?
No, o wiele.
Może bym już to dawno przeszedł, gdyby nie Marvin! Nie poddam się. Idziesz pierwszy, czy ja mam iść?
Tak jak Marvin skacze.
Możesz iść.
Jak coś versus do mnie nie skacz.
A gdzie mam skoczyć?
Na te bloki, na te dwa.
Teraz na tamte te. I teraz na drabinę stąd.
I potem na drabinę.
Jezus Maria, jak ja mam to skoczyć?
Ciężkie to jest. Ja nie wiem. Znaczy ja mi tam się udało, ale...
Ło! Za pierwszym!
PL górą.
Halo, te...
Wow, jestem na dobrym bloczku? Gdzie teraz?
Czekaj, zaraz.
Ja nie wiem.
Zaraz już cię naprowadzę.
Ach, no bo ja nie wiem, gdzie wskoczyć.
<laughs>
Chociaż tutaj wcześniej tego, to zaryzykuję po prostu. O Jezu, spadłem.
A mogłem skoczyć na 10. I się wrócić potem.
No tu jest taka lekcja, żeby raz.
No skacz, Marvin.
Skończyłem.
Nice. O.
Gratulacje, jaki czas?
Nie pytaj.
No właśnie, weź nie pytaj. Dobra, to ja też idę dokończę.
Jezus Maria, jakie to było ciężkie! Tym bardziej, że pierwszy raz to przechodziłem. Jezus. Ale jest. Nie poddałem się tak jak z tym. Nie poddałem się tak jak z Jump Kingiem. Będziemy kończyć. Zapraszam na mojego Instagrama, na YouTubka. Jeżeli ktoś to ogląda może na YouTubie, no to na mojego Twitcha.